Witam serdecznie w Przeciekach z Bety i postaram się zrobić to naprawdę szybko. Na pewno mamy jakąś nowość. Mamy taką nowość jak książki. E, są to tomy e, konkretnie skierowane do, do żywiołów. I jak widzimy, są takie tomy malutkie i ze wstążką, troszkę grubsze, większe. I czym one się różnią, zaraz Wam oczywiście powiem. Mm, Pewnie będą do... Teraz nie wiadomo do czego, yy, znaczy nie wiadomo skąd one wypadały, bo w becie daje, dostajemy je w gratisie. I przypomnę tylko zasady działania bety, to nie jest w ogóle związane z moim głównym kontem. Diamenty, które tutaj wydaję, nie są przeze mnie kupowane, tylko dostajemy je na okres pięciu dni i potem wszystko się resetuje. Także to nie ma nic wspólnego, żadnego boostera do głównego konta, na nic to nie wpływa. Nie możemy sobie z beta testów robić kart z normalnej gierki. Eee, także tak, tutaj mamy napisane, że bez żadnych dodatkowych kosztów będziemy mogli podnieść kartę o dwadzieścia poziomów, ale taką, która nie ma żadnych przełamań, czyli najlepiej będzie tej książki używać od cztery sześćdziesiąt do cztery osiemdziesiąt, a ta większa będzie e, <clears throat> podnosiła pięć poziomów bez dodatkowych kosztów dla postaci, które mają ten limit pokonany. Więc, znaczy bez kosztów jedzenia, żelaza i doświadczenia, ale dalej materię będziemy musieli zapłacić yy, i to zaraz Wam pokażę na przykładzie. Do tego mamy dwie nowe karty z rodziny oczywiście Outlaws, wygna-, wygnanych. Tutaj mamy jeszcze kartę czterogwiazdkową z rodziny Instytutu, rodzinę, którą już dobrze znamy, oraz pięciogwiazdkową. A oprócz tego chyba no, mnóstwo kuleczek, artów. A i Jax, trzygwiazdkowy z rodziny również nakładający obłędy. Także oczywiście te trzy, te pięć nowych kart Wam pokażę w jednym najeździe, jak one funkcjonują, co o nich sądzę, czy jak wejdą do gry, czy będą w takiej samej formie, tego nie wiadomo nigdy. Hotm, który jest aktualnie w gierce, miał dawać sto procent many, po zabiciu daje pięćdziesiąt procent many, także nigdy nie wiemy, czy coś się nie zmieni, ale jeśli w tej formie wyjdą, to będziecie mieli już jasną informację, na co te karty stać. Ok, bierzemy te karty, idziemy pokazać Wam najpierw, jak działają te tomy, a potem najazd. Mamy taką kartę jak Zhuge Liang i jest to postać ta pierwotna. Wchodzimy w książki i możemy sobie cyk podnieść książką. Widzimy tutaj że zmieniło się z trzydzieści osiem na pięćdziesiąt osiem i w nawiasie jest plus dwadzieścia. Oczywiście możemy sobie, jeśli mamy tych książek dużo, dalej podnosić w ten sposób. I na pewno jest tak zrobione, że jeśli e, użyjecie tej książki, możecie, możecie tę książkę użyć w każdym momencie, ale już na przykład z siedemdziesiąt osiem na osiemdziesiąt wiadomo, że Wam by się to nie opłacało. I nawet będzie informacja, że przecież możesz zrobić dwadzieścia leveli, czemu to robisz, czy chcesz na pewno kontynuować. Ja sobie kontynuuję, bo wiadomo, te książki i tak zaraz mi przepadną. I te książki według mnie będą wypadały z, z nagród woj-, za, ze skrzynki wojennej oraz z rzadkich tytanów, ewentualnie będą do kupienia. I z innych miejsc myślę, że nie będziemy mogli ich pozyskać. I teraz zobaczmy, czy mamy tu jakąś kartę, która... O, a to ciekawe. Specjalnie dali mm, karty bez limitu, że można było sobie te książki potestować. Ok, no i teraz tak, level up, książki. I mamy dużą książkę. No i patrzcie, z osiemdziesiąt na osiemdziesiąt pięć, co jest wymagane? Jedna książka, pięć kozaków, jedne, jedne narzędzia i pięć jakichś tam to podręczników do walki. I cyk, już mamy. Teraz podnosimy oczywiście za alfy, za materię i znowu możemy użyć naszego tomu i podnosimy kartę z osiemdziesiąt pięć na dziewięćdziesiąt za jedną dużą materię, jeden towar, trzy średnie kulki, pięć małych kulek i jedną taką książkę. No to będzie mega O P sprawa. To ja sobie te karty, wiadomo, popodnoszę szybciutko, ale tylko chyba te dwie, bo w sumie szkoda czasu, trzeba, trzeba działać, trzeba już omówić teraz te karty. No dobra, mamy już te karty. Zaczniemy sobie od trzygwiazdkowego Jaxa. Czy warto go robić jako trójkę nową, która wpadnie? Jest klasy Łotrzyka, więc bardzo fajna klasa. Wiemy, że po prostu może uniknąć specjala, obrażeń. Jeśli jakiś specjalny, jakiś specjalny, specjalna umiejętność nam zadaje obrażenia, plus na przykład narzuca, narzuca furiacki atak, no to obrażenia możemy uniknąć, w sensie dostaniemy za zero, ale furiacki i tak nam wejdzie. Żeby jakby na odwrót działało, czyli że mogą wejść obrażenia, a możemy odeprzeć ten furiacki atak, no to to robi klasa mnicha. To takie szybkie przypomnienie. Jax jest na bardzo szybkiej manie. Zadaje dwieście dwadzieścia procent obrażeń przeciwników na rogach formacji, formacji i narzuca im dwadzieścia obłędu, czyli jest po prostu to taka mała wersja, jak on się nazywał, taki czerwony. O kurczę, chciałem za-, chciałem zabłysnąć. W sumie on chyba gdzieś tu jest.
Na tym koncie. Nie, nie ma go. <laughs> Ale no jest taka czerwona karta, która robi to samo, że bije właśnie karty na skrajach formacji i oczywiście jeśli nie ma już kart żadnych na formacji, tylko jest jedna karta zostawiona u przeciwnika, no to wtedy wszystkie obrażenia wchodzą razy dwa w tą kartę i nakładana jest, nakładany jest obłęd też razy dwa. Oprócz tego sam na siebie narzuca czterdzieści pięć obłędu, sam na siebie i raczej jeśli chodzi o trzy gwiazdkowe karty, to mało która daje miękką skórkę na, na, na siebie, w sensie na swoich sojuszników i to chyba Betty jest ten taki fioletowy gargulec, no to musielibyście go parować ze sobą, tylko że Jax jest na bardzo szybkiej manie i jest innego koloru, więc nie wiem, czy się uda to zgrać w czasie. Czy jest to dobra karta? No zaraz zobaczymy, aczkolwiek no, znaczy na pewno ciekawa. Trzy gwiazdkowe karty z obłędem, no jeszcze nie było takiej. Riley, albo Riley. <clears throat> Klasa czarnoksiężnika, czyli tutaj nic takiego specjalnego, zadaje trzysta czterdzieści pięć procent obrażeń w cel i nakłada na niego czterdzieści obłędu, czyli całkiem sporo. E, oprócz tego cel ma powiązanie dusz na trzy tury, którego nie da się wyczyścić, czyli za każdym razem jak e, Riley będzie otrzymywał obrażenia, no to wtedy będą one również zadawane tej karcie, na którą narzuciliśmy to powiązanie dusz. Oprócz tego Riley rzuca na siebie pięćdziesiąt obłędu. Hmm, taka nie za specjalna karta według mnie. Ilery. Klasa czarodzieja, czyli bardzo fajna klasa, może spowolnić generację many i na, szczególnie na szturmie może to mocno na, nabruździć. Do tego mamy odporność na negatywne efekty przez sześć tur, czyli mega fajna sprawa. I co on tutaj robi? Jest na średniej manie, daje trzysta wzrostu swoim wszystkim soju-, nie, nie wszystkim sojusznikom, daje sobie i swoim sąsiadom, czyli na pewno musicie, musicie go wkładać sobie na pozycjach od dwa do cztery, jeśli nie zostanie zmieniony, a oprócz tego przyzywa Mega Miniona posiadającego trzydzieści pięć procent życia i sto siedemdziesiąt procent ataku, przejętego od rzucającego. I ten, e, Mega Minion za każdym razem, kiedy uderzy, nakłada następujące dolegliwości. Przeciwnik otrzymuje trzysta siedemdziesiąt dwa obrażeń od toksyn przez trzy tury. I obrażenia są te zwiększone, jeśli ktoś ma zwiększone życie albo, po, albo posiada na, na sobie miniona lub mega miniona. Oprócz tego nakładane jest pięć obłędu na na tą kartę, która jest uderzana. Czyli ten Mega Minion, póki nie zostanie zabity, no to gdzieś tam po pięć sobie uderza. No trochę słabe, że tylko pięć obłędu narzuca Mega Minion. No bo na przykład yy, Abigail, jej, yy, jej minion, miniony też za, nakładają tylko pięć obłędu, ale daje ich pięć, czyli nakłada jakby po dwadzieścia pięć obłędu na turę. A tutaj jest tylko pięć na turę, więc zobaczymy, jak to się w ogóle tutaj sprawdzi w praktyce. No i oczywiście, jak to karta z obłędem, jeśli rzuca na kogoś obłęd, to na siebie też musi rzucić. I rzuca, rzuca na siebie pięćdziesiąt obłędu, żeby się przed tym chronić, no to najlepiej grać Aileri razem z, z Gartenem. Tylko wiadomo, Garten już trochę jest starej daty, ale tylko tak się możecie, znaczy nie tylko tak, ale to jest najlepszy sposób, żeby się chronić przed e, obłędem, żeby mieć karty w tym samym kolorze z miękką skórką. Dobra, przejdźmy teraz do piątek fioletowych. Hu Sanyang jest na szybkiej manie. Ten specjal, ta specjalna umiejętność otrzymuje oczywiście krytyczny, szansa na, kryty, na zadanie krytycznych obrażeń, jak to ta rodzina. Zadaje czterysta procent obrażeń swoim przeciwnikowi, czyli może zadać osiemset procent, to jest mega dużo na szybkiej manie. Oprócz tego skraca wszystkie bufy aktywne swojego przeciwnika o trzy tury. I teraz pytanie, czy skróci też o trzy tury śluz od Gurika. Jeśli tak, to to będzie mega, mega superancka kontra. A tak, jest. Skraca modyfik- modyfikatory odwoływalne i nieodwoływalne, czyli Hu Sanyang to jest po prostu kontra na Gurika, czyli Gurik jeszcze na dobrze nie wszedł w metę, a już zaraz będzie z niej ściągany i prawdopodobnie będzie powrót do starej, starej Bernadette. Eee, I co dalej? Zadaję te czterysta procent cel, a potem zadaję jeszcze czterysta procent w losowy cel i obrażenia są... A nie. A dobra, już wiem. Najpierw uderza w jeden cel i skraca dolegliwość, skraca bufy, a potem zadaje w losowy cel czterysta obrażeń i jakby zwiększa o trzy tury wszystkie, nie, wszystkie dolegliwości, które na kartę przeciwnika są nałożone. Czyli na przykład jeśli wrzuciliśmy komuś trucie na trzy tury, no to Hu Sanyang zwiększy to do sześciu tur. Świetna karta się wydaje. Shijin, wojownik, czyli może się odradzać. Ona, ona jakiej była klasy? Strażnik klasy, czyli słaba klasa. Shijin może się odradzać jako wojownik. Oczywiście, tak jak mówię, tak jak wszystkie karty z tej, z tej rodziny może zadać, ale nie musi, podwójne obrażenia krytyczne, krytyczne, czyli tak zwane krytyczne.
mm, podczas używania speca i on tutaj zadaje trzysta procent obrażeń w cel, który sobie wybierzemy, a następnie po sto dwadzieścia obrażeń, procent obrażeń ośmiu losowym przeciwnikom, czyli to jest taka w sumie druga wersja Likuja, tyle że nie z prowokacją, albo Isidore, to są te same mechaniki. E, oprócz tego wszyscy, e, sojusznicy otrzymują dwadzieścia procent szans na kryty-, zwiększenie krytycznych obrażeń. Mm, i tu jest stack plus dwa. Nie wiem, co do końca to znaczy, e, że plus dwa, czy dwa na raz się nakładają, nie wiem, zaraz to sobie zobaczymy. Tak czy inaczej będzie dobry do sparowania go z kartami, które, em, no, są z tej rodziny i zyskują na tym, żeby zadawać krytyczne obrażenia. No dobra, daliśmy sobie tutaj. Szkoda, że nie mam żadnej karty, która nadaje jakieś, wiecie, yy, trud... A nie, są, są toksyny, także spoko. Czyli jeśli uda mi się odpalić i tą kartę, i tą, to pokażę Wam, jak będzie działało to przedłużenie o trzy tury dolegliwości. Może być tak, że przeciwnik odpali przede mną. Dobra, mamy Jaxa. Zobaczmy, jak się sp-, sprawuje przeciwko piątkom. Uderzył po dziewięćdziesiąt i nałożył po dwadzieścia obłędu. Ale dobra, mamy naładowanego co? Coś tu mamy. Yy. Przywołuj-, przywołujemy sobie tego Mega Miniona. Zobaczmy, jak on wygląda. Tak sobie wygląda. Ma tysiąc osiemset osiemdziesiąt siedem życia. Yy, do tego będzie uderzał sobie taką macką zaraz, na pewno. O tak, uderzył Ember, ma tam pięć, no, no to słabo, słabo, że nakłada tylko pięć obłędu. Nie będzie to zbyt użyteczna karta. No i dobra, i teraz widzimy, że mamy yy, śluz, atak i mana na pięć tur. Uderzamy sobie tą kobietką po tysiąc dziewięćset, no <laughs> bardzo dobre obrażenia. I skróciliśmy do dwóch tur. No świetna będzie to karta. No jest to snajper, co prawda, ale co z tego? Nic z tego tak naprawdę, bo możemy sobie skrócić i, i, i uderzyć troszkę później.
No i dobra, i zobaczmy teraz jeszcze, jak, jak ten uderza. tysiąc pięćset obrażeń plus po trzysta razy osiem, czyli ile to jest obrażeń? trzysta razy osiem, dwa tysiące czterysta i tysiąc pięćset, trzy tysiące dziewięćset, cztery tysiące obra-, obrażeń praktycznie zadaje ta karta. Nieźle, tylko że losowo, wiadomo. Okej, no to, to tyle. Nie wiem, czy jest sens tą kartę. Dobra, pokażę wam, jak działa to łączenie dusz. Oczywiście ten Jax będzie bił mocniej w trzygwiazdkowe karty, tylko teraz nie mam jak tego nawet sprawdzić, bo raczej nikt tutaj w, w defach nie wystawia tych trzygwiazdkowych kart do bronienia. Ok, i teraz mamy powiązanie dusz. Oczywiście jeśli bym teraz rzucił na Eleri, Eileri albo Ember, no to nic by się nie wydarzyło, bo mają odparcie statusów, ale jeśli wrzucę, wrzucę sobie tutaj na tą kartę, prawda, to za każdym razem, kiedy ja teraz otrzymam obrażenia na tej karcie, to tamta karta też będzie obrywać. I możemy to zaraz zobaczyć, jeśli uderzą w, w Riley. Ok, no były tam jakieś obrażenia, ale nie w tą kartę. O, teraz nie zobaczymy znowu. Ale jeśli bym oberwał na przykład jakimś specem, znaczy zobaczyliśmy w sumie, bo też oberwała. Yy, tylko w drugim kierunku. A tak mi się przypadkiem wydawało, że yy, jakby dlatego, że yy, Hu Sanyang uderzyła sama w siebie tamta, wiecie, z poprzedniej walki i w, ty, w tamtym momencie jakby tamta jak uderzyła w siebie, to uderzyła też we mnie. Ale nie wiem, czy tak do końca to działa, czy tak mi się tylko zdawało. Tak czy inaczej, zróbmy sobie takie coś. Widzicie, nie ma tutaj śluzu na tej karcie. Dajmy sobie takie coś, że papryka otrzymuje obrażenia, kiedy ja otrzymuję obrażenia. Plus nałożyłem te czterdzieści obłędu jej, a sobie pięćdziesiąt. No i teraz Fafnir uderzy. No nie chcą bić we mnie. Ale widzieliśmy teraz czterysta trzydzieści dwa jakieś obrażenia poszły. No i zobaczmy. tysiąc sto czterdzieści sześć było obrażeń dla mnie i tysiąc sto czterdzieści sześć dla Bartolomeu. Także tak działa powiązanie dusz. Czy to jest fajne? To już musicie sami zdecydować. Według mnie szkoda, szkoda czasu.
Reasumując ten krótki odcinek, według mnie Jax i Riley nie będą za, dobry, za, za dobrymi kartami, żeby je koniecznie robić, jeśli je traficie. Ileri również się nie wydaje zbyt mocny, chyba że dostanie jego Mega Minion trochę większe e, nakładanie tego obłędu co, co turę, bo pięć to jest trochę przymało, szczególnie że Abigail jest mało grywalna, a ma dwadzieścia pięć co turę. Za to Husanyang i Shijin według mnie to są top of the top karty, jeśli wyjdą w takiej formie. Dzięki za uwagę, trzymajcie się do następnego, cześć.